Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj naprawdę będzie się sporo działo, dlatego zostawiacie łapki w górę. No i zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to obozy z Junajtedem startują 22 lipca. No i na ten moment zostało 12 miejsc na te obozy. Link do obozów oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka. Dla najlepszych oczywiście fotele Diablo Chairs, no i też na innych płaszczyznach powalczycie o sprzęt od Rocata czy Turtle Beach. Tak jak mówię, wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmiku. No i pamiętajcie, że każdemu z Was do 18 roku życia przysługuje bon turystyczny na 500 zł zniżki na taki obóz. Także też szczegóły znajdziecie na tej stronce. No i co tu dużo mówić, przechodzimy do dalszej części odcinka. Ok, moi drodzy, no to przepalałem pierwszy składzik, żeby otrzymać Totsa reszty świata lub MLS na głównym Rayo. No i pytanie, no na pewno najciekawszą kartą, taką, którą chcielibyśmy trafić, jest Portugalczyk Nani. Natomiast czy tego Portugalczyka trafimy, to już jest temat rzeka. Ale sprawdzić trzeba, więc leci paczka z Totsem. Reszta świata MLS jest walkout, nie wiem, czy to dobry znak, <laughs> ale chyba jest wszędzie. <clears throat> No dobra, to chyba nie jest dobry znak. O Boże. Zaczynamy nie najlepiej. 85 Tots. Nie taki był plan, mówiąc delikatnie. Okej, moi drodzy, no to teraz przechodzimy do paczki z Totsem Ligę na głównym Rayo. Jak widzieliśmy, paczka z MLS nie oddała. Natomiast już w tym ligę myślę, że jest większe prawdopodobieństwo, że odda, biorąc pod uwagę, że tam był overall 85, no to tutaj musi chyba coś dać lepszego. No ale zobaczymy. Leci Totsik z ligę. Chcemy zobaczyć Brazylię, ale nie chcemy, żeby to był Marquinhos. Ale Francja też mile widziana. Mbappé, Ben Yedder, Bamba. Jest Francja. CPS to chyba nic dobrego nie może być. Aj, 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 aj. To znaczy nic dobrego. No ten Klaus szybki na PO, no czego chcieć więcej, tak? Ale nie wpisuje się już ten skład Rayo. Chociaż no z nim jakieś tam kombinacje można zawsze zrobić. Ten Klaus to ten Mbappé jakoś połączyć pod zielonego linkę i wtedy można tam z przodu więcej się pobawić innymi zawodnikami. Natomiast teraz zobaczymy, jak to wygląda na Akademii naszej Rayo. No dobra, no to leci Tocik z MLS. No i zapraszamy jakiegoś koksika. No tutaj Nani to już w ogóle by się przydał. Karta z cyklu Marzenie, ale mamy Australię. Nie mam pojęcia, kto to może być. O, McLaren.
Pam, pam. Dobra, moi drodzy, czas teraz na Totsa Ligę. Na Akademii oczywiście przepalamy tego McLarena. Oblaka warto było zrobić, bo to jest najtańszy 94 overall, więc oszczędność też dosyć spora. No i teraz zobaczymy, czy coś poleci ciekawego na naszym RTG, na Raju Akademii. Patrzymy, patrzymy, idziemy do sklepu, no i leci paczka z Totsem. Zapraszamy, Brazylia, Francja. De la Brasil, de la France, ewentualnie Holandia. Nie, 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 nie. Przepelem Oblaka 9-4, dostaję Navasa 9-4, widzowie. Okej. No niestety, no to po prostu pójdzie na Totsa Ultimate, nie oszukujmy się. Na Totsa Ultimate pójdzie na przepałę na was. Okej, moi drodzy, a my jesteśmy już na Raju, słuchajcie, no i otwierałem paczki. Właściwie nie otwierałem paczek, bo za Rivals oczywiście zostawiamy paki na jutrzejszy event. Czyli Totsy Ultimate, gdzie już cała drużyna będzie dostępna. Tutaj pierwsza ranga, no ale to wystarczy wygrać jeden mecz w czwartej lidze i za to się dostaje dwie paki za 50, dwie paki za 45 i dwie paki za 35. To jest śmiech na sali. <laughs> Ta czwarta liga jest super, widzowie. No dobra. Najgorsze jest to, że ja awansowałem do drugiej ligi, robiąc te swapy o Division Rivals. Tam 20 meczów trzeba by było wygrać. Wygrałem te 20 spotkań. No i od razu sobie spadłem do czwartej, żeby dostawać te lepsze nagrody. Natomiast teraz, słuchajcie, mamy dwa piczki za Golda 1. Paki będą otwierane na weekend, a pierwszy pik to jest Okocha, a nie Ilmas, no tego Sesina chyba, chociaż ten pakieta też fajnie wygląda, ale czy ja nie będę grał? I tak nie będę nim grał, więc chyba po to overall pójdziemy, no ale z drugiej strony ten pakieta łatwiej pod zgranie, bo to jest liga francuska, to jest liga koreańska. Tak, chyba tak zrobimy. Wezmę tego pakieta, bo to też jest ciekawa karta jakaś na środek pola. No i po tego pakietę może Neymar. SPO, Brazylia. Tavernier! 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 La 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 la! Come on! Let's go! Chciałem kupować na to FUT Champions Taverniera. Przeraziłem się ceną, bo początkowo Tavernier kosztował z 400 tysięcy. Nie wiem, ile teraz kosztuje Tavernier, ale to jest piękna historia. 400 koła! <laughs> Miałem chłopa kupić na ten, do składu. No i Tavernier nam wylatuje. Jest też potężny Marquinhos, który jest na pewno też spoko, ale Tavernier jak najbardziej. To jest karta z cyklu. Oddało. No i to jest karta do pierwszego składu. No dobra, my już jesteśmy na Akademii. No i tutaj nie wiem, czy będę miał w ogóle golda, bo nie grałem w FUT Champions do końca. To jest chyba jakiś silver.
Tak? A nie, jeszcze trzecią rangę się udało wbić. No i też paczuszki zostawiamy na Ultimate. No i zobaczymy, co na naszej akademii trafimy. No, tutaj karta grywalna była jak najbardziej na głównym koncie, tutaj tylko do G3. Natomiast, czy coś poleci ciekawego i czy poleci coś lepszego za G3? Jose Fonte to na pewno nie jest to, czego szukamy. <laughs> Jako drugi, jako drugi, jako drugi Andrea, więc jednak tym razem nie oddało. Ale Totsy z ligą i tak dało. No i zobaczcie, od razu zielony link. Idealne karty na przepałkę. Zaczynamy, moi drodzy, nagrodami za elitę, no i trzy piczki. Trzy piczki i zaczynamy od André. André 92. No okej, patrzymy dalej. Jest Orsic, jest Nani! Uj, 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 uj. No, ta karta jest naprawdę przepiękna. Warta ponad milion coinsów, <laughs> więc jak najbardziej spoko. Okej. No to kto dalej? Jeszcze Di Maria, co jest? Jakie piki w ogóle, nie wierzę w to. Co tu się stało? Jaki początek? O pierunie, Di Maria, Nani i André, no fenomenalnie. Oj, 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 oj. Jedziemy, to z ligą. Paczka z trzema tocami za elitę, no w pikach oddało. Ale czy odda w tej paczce? Oj. <laughs> Na moment, wstrzymałem oddech. Zobaczyłem Brazylię, ale to i tak nie jest źle, bo ten Marquinhos to jest warty ponad ćwierć miliona końców, więc to jest plus. Pytanie, co oprócz niego będzie? Czy może być coś dobrego? Nie może być. Czyli 250, 300. No tak z 350, 350, 400 tysięcy. Okej. Okej, no ale w pikach za to dało tego na niego Di Maria. Więc no, nie będziemy narzekać. W każdym razie na razie zabieramy się na pewno za piczki za Golda 1. No i za Golda 1 może coś lepszego. Ben Yedder! Oj, oj, oj! A więc jednak. I to za G1. O pierunie. Nice, okej. No i kto oprócz Ben Yeddera? Oprócz Ben Yeddera jeszcze Jose Fonte. O panie kochany, wszystko stary. Dobra, a co by było, gdybym to zrobił w ciemno? W sensie, oczywiście wybiorę normalnie, ale tak gdyby było w ciemno, zobaczymy, co bym wybrał. Uwaga, leci czy nie? Bo tutaj jest kółeczko śmierci, tak? Okej, dobra, teraz i uwaga. 3, 2, 1, 0 i przekładamy w prawo. Cyk, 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 cyk. I stop.
Jest Samuel Eto'o, okej, dobra. Ale wybrałbym Giggsa, jeżeli by to było w ciemno. Icon Pick, Ikona Prime za 9 swapów. 92 plus i daje Rivaldo i Giggsa. No to jest hit. No ale oczywiście Samuel Eto'o jak najbardziej w porządku. Tutaj nie będziemy narzekać na Samuel, warty spokojnie ponad milion. Siódemka, dobra. Ty, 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 ty. Jest kolejny walkout. Jest kolejny Tots. Jest Holender, to jest Depay! A więc nie ma Quicksellu, koniec zabawy! Oj, oj, oj! Mamy to! Memphis Depay! <laughs> Ale szybko się zabawa kończy. Ja pierdzielę. No to nieźle. No to nieźle. Memphis Depay. I RIP. RIP Quicksell, widzowie. Nie ma Quicksell składu. No to sprawdzamy. 20 rzadkich piłkarzy 84 plus na Totsy Ligę. I jest Tots. Jest Tots. I to jest Tots z Francji. I to jest SPD André. Okej, to będzie André. 92 overall. No pytanie, czy coś jeszcze oprócz tego André? Ile będzie walkoutów w takiej paczce? Bo tutaj może być ciekawie! Co to jest za paczka? 12 walkoutów na pierwszej stronie. 4 Totsy. De Bruyne, Neuer, Ramos, Koulibaly, Suarez, Gomez, Verratti, Hummels. Wow! I teraz zobaczmy, co jest na drugiej stronie, a jeszcze co jest w duplikacie. Uwaga, tu jest 12 walkoutów, a na drugiej stronie jeszcze dwa walkouty, 14 walkoutów w jednej paczce. W tym momencie pobiłem swój rekord. 14 walkoutów w jednej paczce.